Blokady nerwu trójdzielnego. Blokady te mają charakter diagnostyczny, prognostyczny i terapeutyczny, w zależności od użytych środków do tych blokad. Początkowo można podjąć takie diagnostyczne blokady pierwszej gałęzi nerwu trójdzielnego, która unerwia czuciowo czoło, drugiej gałęzi, która unerwia środkową część twarzy razem z szczęką, z zębami, i trzeciej gałęzi, gałęzi żuchwowej, która unerwia żuchwę wraz z zębami. Jeżeli blokady tego typu nie są skuteczne, można zdecydować się na blokadę nerwu trójdzielnego u podstawy czaszki specjalną techniką, gdzie opieramy się o kość i podajemy tam środki, które mają przerwać napad neuralgii. W ostateczności możemy też wejść do otworu w czaszce, przez który wychodzi nerw trójdzielny, dostać się do niego i igłą do termolezji rozgrzać tą część zwoju nerwu trójdzielnego, która po pewnym czasie traci swoją aktywność i skutkiem tego są znaczne złagodzenie dolegliwości bólowej, remisje trwające nawet powyżej jednego roku. Stosując monitorowanie za pomocą rentgena, blokady te stają się bardzo łatwe i oszczędzają pacjentom powikłań.